To był dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Miałem w domu hantle i gumy oporowe. Byłem zafiksowany na punkcie ćwiczeń, bo w końcu, po miesiącach tkwienia w depresji, w lęku, ćwiczenia fizyczne przyniosły mi pewną ulgę. Ćwiczyłem już około miesiąca. Mimo tego, że miałem kompletnie zniszczone nawyki i wstawałem późno i tak dalej, to i tak pierwszą rzeczą, jaką robiłem rano, były ćwiczenia, bo ćwiczyłem w domu. Ale jak zwykle przyszedł gorszy moment. Byłem rozleniwiony, byłem smutny, nie chciało mi się wcale pracować. Na pewno wiesz, o czym mówię. I jak myślisz, co ja zrobiłem w takiej sytuacji? Posłuchałem się. Posłuchałem się tego, co mówi mi głowa. I przez to uznałem, że dobra, to ja dzisiaj nie ćwiczę. Cały dzień mi minął, a ja wiedziałem, że w sumie to tylko pół godzinki i to nic takiego poćwiczyć. Ale i tak go ominąłem. No i skoro go ominąłem, to to znaczy, że rzeczywiście coś jest nie tak. Rzeczywiście czuję się źle, rzeczywiście jestem leniwy. I wtedy te emocje jeszcze bardziej się nasilały. Czyli za każdym razem, gdy słuchałem się tego, co mówi mi głowa, wpadałem jeszcze bardziej w to, co mówi mi głowa. A głowa wcale nie była moim przyjacielem. I jeszcze bardziej wpadałem w to, co nie chciałem wpaść. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałem tego, co wiem dzisiaj. I dzisiaj traktuję te emocje i tak dalej jako barierę, jako test, jako zwykłą barierę, którą trzeba przebić. Gdy budzę się rozleniwiony, to wiem, że bariera, którą muszę dzisiaj przebić, może być trochę grubsza niż ta, która się pojawia, gdy budzę się zmotywowany. Ale to nic nie zmienia. Praca ta sama jest do zrobienia, plan dnia jest ten sam. Jedyne co, to będę musiał troszeczkę bardziej się postarać i poświęcić. To powinien być dla ciebie znak, że właśnie nie powinieneś odpuszczać. Energia pozwoli ci się przebić przez tą barierę. A tą energię możesz użyć właśnie robiąc to. Przebijesz się przez barierę nie biorąc jeden dzień wolnego i odpoczywając, bo czujesz się leniwy i smutny, tylko właśnie zrobienie tego. I dzięki temu ten stan, w którym się znajdujesz, gdy się budzisz, on się zmieni przez to, że ty podejmujesz działania. Jeżeli działasz, to jest test, czy jesteś prawdziwym kozakiem i dasz radę to zrobić. Uwierz mi, że bazując swój sukces, nieważne z jakiej dziedziny, z jakiej sfery, bazując sukces na emocjach, go sobie odbierasz. Emocje są zmienne, a sukces, budowa sukcesu wymaga stałości. Jeżeli chcesz budować sukces, to musisz zrozumieć, że czeka cię odmawianie, czeka cię robienie czegoś, mimo że tego nie chcesz i musisz to zaakceptować i pokochać. Ale wiesz, co jest piękne? Że nawet jeżeli ci się nie chce czegoś robić, czujesz się źle, masz gorszy dzień, to już gdy siądziesz do roboty i zrobisz to, co do ciebie należy, wszystkie negatywne emocje znikną w mig. Dlatego tak ważne jest, by pracować nad swoimi celami w swoje najcięższe dni, bo te najcięższe dni dyktują to, czy ty osiągniesz ten sukces, czy nie. Każdy umie zmotywowany, albo każdy umie drugiego stycznia, bo pierwszego jest na kacu, pójść na siłownię, albo pójść na spacer, albo odmówić sobie ciasta. Właśnie o to chodzi. Ale pytanie, czy ktoś, stawiając sobie postanowienie noworoczne dzisiaj, piętnastego czerwca, dalej odmawia sobie ciasta? Musisz pracować w swoich najgorszych dniach, by osiągnąć sukces. Bo to wtedy budujesz sukces. Daj z siebie wszystko. I zjedź teraz do opisu i kliknij pierwszy link i sprawdź społeczność, gdzie znajdziesz trzy główne programy na te trzy tematyki, czyli zdrowie psychiczne, relacje i zdrowie fizyczne. Pełno bonusowych kursów, coaching w zestawie, wszystko jest w jednym miejscu. Sprawdzaj i dołączaj, bo naprawdę warto.